Słyszałeś kiedyś, że kawa niby odwadnia albo rozwala serce? Serio? Zaraz Ci coś pokażę. Kawa to jedno z naszych głównych źródeł antyoksydantów w naszej diecie. Antyoksydanty pomagają walczyć z wolnymi rodnikami w naszym organizmie. To takie małe rozrabiaki, które przyspieszają nasze procesy starzenia. A kofeina działa pobudzająco, poprawia skupienie, dodaje energii i może nawet zwiększyć naszą wydolność, jeśli spożywamy ją przed treningiem. Jeszcze Ci mało? No to słuchaj tego. Regularne picie kawy zmniejsza ryzyko cukrzycy typu drugiego, Alzheimera oraz Parkinsona. A na dokładkę kawa hamuje apetyt. Dlatego często jest składnikiem spalaczy tłuszczu. No więc tak, kawa może być zdrowa, ale przede wszystkim liczy się umiar. 2 lub 3 filiżanki zdecydowanie wystarczą. Tylko nie wrzucaj tam łyżki cukru oraz pół szklanki mleka, bo ci wychodzi bardziej taki deser niż kawusia. Im prościej, tym lepiej. A ty jaką kawę pijesz? Daj znać w komentarzu.